W tym filmie dowiesz się, jak udzielić pierwszej pomocy w przypadku urazu zęba. Należy rozważyć trzy możliwości. Możliwość pierwsza. Ząb został wybity z dziąsła. Nie próbuj wstawić go z powrotem. Przepłucz usta wodą pitną. Powstrzymaj krwawienie przez przyciśnięcie gazy opatrunkowej do dziąsła. Trzymaj ząb za koronę, nie za korzenie, które wciąż zawierają żywe komórki. Włóż zęba do roztworu soli fizjologicznej lub mleka. Jak najszybciej udaj się do dentysty. Im szybciej działasz, tym większe są szanse na uratowanie zęba. Możliwość druga. Ząb został przesunięty, ale wciąż trzyma się w dziąśle. Pozostaw ząb jak najbliżej jego wcześniejszej pozycji. Jak najszybciej zabierz poszkodowanego do dentysty. Im szybciej działasz, tym większe są szanse na uratowanie zęba. Możliwość trzecia. Ząb został złamany. Znajdź fragment zęba i włóż go do roztworu soli fizjologicznej lub mleka. Jak najszybciej zabierz poszkodowanego do dentysty.